Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Piotr Szymański. W niedawnym materiale przedstawiałem Wam komputer za dziewięćset pięćdziesiąt złotych jako idealny komputer niedrogi do biura, do pracy biurowej, głównie także do przeglądania internetu. Było, minęło, dzisiaj ten komputer jeszcze raz trafia na warsztat, a to dzięki Wam. Prosiliście, prosiliście mnie w komentarzach, abym jeszcze raz przyjrzał się temu komputerowi, tym razem nie tylko już w pracy biurowej, Minecrafcie, ale także w innych grach. Tak więc wychodzę do Was z otwartymi ramionami i przedstawię oto właśnie ten komputer. Komputer, jeszcze raz przypominam, za dziewięćset pięćdziesiąt złotych, złożony za podzespołu za dokładnie taką kwotę w grze, która nazywa się League of Legends. Grze, jak sami wiecie, która zgrom-, gromadzi ogromną ilość osób, a więc mam nadzieję, że ten film trafi naprawdę do dużej grupy odbiorców. E, no i zobaczymy, czy ten oto P C da radę sobie z obsługą gry League of Legends. Gry, która ma niskie wymagania, ale o to właśnie chodziło jej twórcom, żeby każdy, kto posiada P C ta, był w stanie ją uruchomić. Natomiast jak każda gra, oczywiście możemy ustawić w niej niskie detale, średnie detale, maksymalne detale. W zależności od ustawionych detali ten poziom płynności będzie, e, różnił się. Przynajmniej taką mam nadzieję, e, że zarówno detale będą różniły się, jak i poziom płynności. Zajmiemy się także oceną poszczególnych ustawień w tej grze. No i od razu mówię, jeżeli ten zestaw nie podoła tej grze, to znaczy nie będzie zapewniał wysokiego poziomu klatek na sekundę, myślę tu przede wszystkim o pięćdziesięciu do sześćdziesięciu klatkach na sekundę, jest to gra dynamiczna, a więc ten poziom klatek na sekundę jest istotny, szczególnie kiedy dochodzi do zwarcia, a więc do walki dwóch, trzech bohaterów, gdzie występuje duża ilość efektów na obrazie, tam w szczególności ten poziom klatek na sekundę może mieć duże znaczenie. Jeżeli po tym zestawie nie będziemy, nie otrzymamy fajnych wyników, dobrych wyników, takich, które by nas satysfakcjonowały, zainwestujemy w ten oto zestaw, sprawdzimy go z innym procesorem, być może także z inną kartą graficzną. Natomiast tyle samo będzie on miał ramu, reszta bebechów będzie bardzo podobna. Zapraszam Was już w tym momencie do kolejnego etapu tego testu, a więc do nagrywania kamerą rozgrywki League of Legends wraz z moim komentarzem odnośnie tego, co widać na ekranie. Myślę, że będzie to równie fajnie wyglądało jak w Minecrafcie. Na spokojnie usiądziemy kilka minut rozgrywki przy różnych etapach gry, a więc podczas zwykłego dojścia do bitwy, także w momencie zwarcia. Myślę, że wtedy ten obraz będzie dla Was szczegółowy i będzie przedstawiał całość rozgrywki, całość, o jakiej mam na myśli. Tak więc do dzieła. No i jesteśmy już przy League of Legends. Uuu, coś takie zamieszanie się dzieje. Mniejsza o to, nie jestem jakby graczem League of Legends, więc nie mam jakby wpływu na to, co będzie się pojawiało w tym momencie na Waszych ekranach. Nie patrzcie na moje skille, ponieważ nie są one w tej grze wysokie. Kilka kwestii, zanim przejdziemy już do zobaczenia, jak wygląda wydajność tego zestawu. Głównie chodzi mi o O S D, aby wyjaśnić Wam, o co chodzi właśnie z tym elementem, który wyświetla Wam się na obrazie.
Mamy tutaj kilka wierszy, sześć wierszy, G P U, M E M, D trzy, D dziewięć, C P U jeden, C P U dwa i RAM. Pierwszy wiersz odnosi się do wykorzystania karty graficznej. W tym momencie wykorzystanie karty graficznej, dokładnie użycie karty graficznej, rdzenia karty graficznej oscyluje wokół siedemdziesięciu procent. Jest to informacja oczywiście, w jakim stopniu gra obciąża kartę graficzną. Druga wartość to memory, a więc inaczej wykorzystanie V RAM na karcie graficznej. Jak sami możecie się przekonać, League of Legends akurat w tym miejscu, e, niewiele wymaga od karty graficznej, od jej pamięci, obciąża on tylko ją na poziomie dwustu megabajtów, znaczy może to złe słowo obciąża wykorzystanie pamięci, a więc alokacja pamięci sięga dwustu megabajtów. D trzy D dziewięć to najbardziej interesujący nas wiersz, a więc wiersz odnoszący się do płynności wyświetlanego obrazu. W tym momencie mamy trzydzieści klatek na sekundę, za chwilę przejdziemy do omówienia, dlaczego tyle, a nie więcej, jaki, w jaki sposób wpływa to na wydajność w tej grze. Zaraz po tym, po przecinku mamy M S, czyli czas dostępu do poszczególnej klatki. Jest to, łączy się to niewątpliwie z F P S-em. W szczególności widać po M S, czy występują mikroprzycięcia, więc ten M S znacząco rośnie. W chwili dostępu do klatki widzimy, że ten czas dostępu, e, waha się nawet w dość jednorodnej lokacji. C P U jeden, C P U dwa, użycie procesora, rdzenia pierwszego, rdzenia drugiego wraz z podaną temperaturą procesora. Jak sami widzicie, że procesor jest w ogóle w tej grze praktycznie nieobciążany. W tym momencie to obciążenie nie przekracza pięćdziesiąt procent. Zdarzyło mi się nawet w pracy biurowej mocniej obciążać Pentiuma, a League of Legends niewiele wymaga od tego procesora. RAM zdecydowanie mniej wykorzystywany niż w grze Minecraft. No, też ciekawa informacja, myślę, dla tych wszystkich, którzy patrzą takie statystyki. Tak wygląda O S D. O S D zapewniony przez M S I Afterburner wraz z programem Riva Tuner Statistic. Przechodzimy teraz do samej gry. Jak sami widzicie, jestem postacią, nawet nie wiem, jaką wybrałem postać. Mówię, nie jestem graczem League of Legends, więc nie, ben-, nie patrzcie na skille, nie patrzcie na to, jak gram, e, nie ma to zupełnie znaczenia. W tym momencie gra wyświetlona jest, e, na poziomie sześćdziesięciu klatek na sekundę. No i możecie, mogliście już zauwa-, zauważyć jedną ciekawostkę. W chwili, kiedy stałem, wyświetlona była ilość klatek na sekundę na poziomie trzydziestu F P S-ów. Natomiast jak przeszedłem do kolejnej lokacji, ten poziom F P S-ów nagle wzrósł do sześćdziesięciu klatek na sekundę. E, to ciekawostka. I teraz pytanie, jak ta gra, jak wygląda ta gra? E, jak wygląda próg płynności w tej grze? E, przyznam tak, ciężko grać w tę grę na poziomie trzydziestu klatek na sekundę. Widać, że ta gra nie zachowuje płynności, że ten obraz w porównaniu z sześćdziesięcioma klatkami na sekundę zdecydowanie się różni. Wy tego nie zauważycie na kamerze, z tego względu, że nagrywam filmy, e, w dwudziestu pięciu klatkach na sekundę. Niestety, ale jest to problem już samej kamery, samych naszych możliwości technicznych. Natomiast ja Was przekonuję do tego, żebyście sami zobaczyli, jak to wygląda. Ustawcie sobie trzydzieści herców przy odpowiedniej rozdzielczości, włączcie synchronizację pionową i zobaczcie, że ten poziom w porównaniu do sześćdziesięciu klatek na sekundę będzie zdecydowanie niższy. To powinien wiedzieć każdy, każdy, kto styka się z komputerem, z grami, a także z samym sprzętem. sześćdziesiąt klatek na sekundę w miejscach spokojnych, ale zaraz Wam pokażę, że nie jest to wcale prawda i wcale ta płynność nie jest zachowana na tym samym poziomie przez całą rozgrywkę. W tym momencie pracujemy na rozdzielczości niższej niż zapewnia ten monitor, a więc na tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt pikseli. Ustawione detale niskie, z obrysem postaci, nie mamy ograniczenia klatek na sekundę, bez wygładzania krawędzi. To jeszcze uwaga, wygładzanie krawędzi w bardzo mocny sposób wpływa na detale w tej grze. Przyznam szczerze, że chyba po tej grze najlepiej widać, ile dają, <laughs> ile daje wygładzanie krawędzi. Gra wygląda zdecydowanie ładniej. No i czekamy na synchronizację pionową, a więc niejako łączymy się z ilością hercy. W tym momencie sześćdziesiąt F P S ów. Jeżeli byśmy przekraczali ten poziom, to on automatycznie będzie obniżany do poziomu około sześćdziesięciu F P S ów. Jeżeli byśmy włączyli synchronizację pionową, zaraz Wam to zademonstruję. Sami widzicie, że już nie mamy sześćdziesięciu klatek na sekundę, a mamy ponad siedemdziesiąt. To właśnie daje synchronizacja pionowa, a więc wykluczenie głównie efektu tearingu z gry. Akurat w tej grze tearing jakby nie ma znaczenia, ponieważ no, nie mamy tutaj dynamicznie poruszającej się kamery, nie zmieniamy poziomu tego, co widzimy na ekranie. Tak to wygląda. Ehm, kolejne ustawienia. Kolejne ustawienia za chwilę sobie odpalimy, tylko odrodzę się. Tak więc wygląda to tak. Na początku sześćdziesiąt klatek na sekundę, dochodzenie do miejsca zwarcia, natomiast jeśli już dojdziemy do miejsca zwarcia, do walk kilku postaci, niestety ten F P S drastycznie spada do poziomu trzydziestu klatek na sekundę, gra staje się mało płynna i tu jeszcze uwaga, obojętnie jakie ustawilibyśmy detale. Zaraz Wam pokażę, że to samo dzieje się na detalach bardzo niskich, na detalach niskich, natomiast na detalach bardzo wysokich poziom klatek na sekundę jeszcze mocniej spada, spada już do poziomu dwudziestu klatek na sekundę, przez co gra jest zupełnie niegrywalna. Na poziomie trzystu klatek na sekundę w grę da się grać, natomiast myślę, że wytrawni gracze League of Legends na pewno nie zaakceptują takiego poziomu płynności. Jeżeli chcecie grać w League of Legends, niestety, ale musicie, stety albo niestety oczywiście, musicie zagwarantować w tej grze poziom sześćdziesięciu klatek na sekundę, a przy trzydziestu klatkach na sekundę może, może taki poziom wpływać oczywiście na sam komfort rozgrywki, ale także na umiejętności grania, także na czas reakcji, a w tej grze, dynamicznej grze, niewątpliwie ten czas reakcji jest bardzo istotny. Tak to wygląda. Em, w tym momencie bardzo niskie detale, dochodzimy do miejsca zwarcia, do miejsca wieży i zobaczycie, że za momencik ten poziom F P S-ów spadnie do dokładnie trzydziestu klatek na sekundę.
Chociaż może przy detalach bardzo niskich nie spadnie. No proszę, może moja teoria jest błędna na razie. Przy detalach bardzo niskich to, to nie występuje. No niestety występuje, tak więc moja teoria jest prawdziwa. W momentach zwarcia, w momentach wystąpienia kilku efektów na ekranie F P S spada do trzydziestu klatek na sekundę. E, czy będę jeszcze więcej mówił o tym zestawie komputerowym? No sami widzicie, w League of Legends da się grać. W pewnych momentach F P S oscyluje wokół sześćdziesięciu klatek na sekundę, by w drugich za chwilę spaść do trzydziestu klatek na sekundę, w momentach zwarcia, w momentach bitwy, w momentach, kiedy na ekranie występuje duża liczba efektów. E, czy będziecie zadowoleni z takiego poziomu rozgrywki? Zapewne nie. Może nie widzieliście tego na ekranie, nie byłem Wam w stanie pokazać Wam tego, jak wygląda rzeczywiście ten poziom płynności, jaka wy-, jak wygląda różnica pomiędzy trzydziestoma klatkami na sekundę a sześćdziesięcioma. Natomiast musicie mi wierzyć, musicie sami to zobaczyć, że poziom płynności jest zupełnie różny na tych dwóch ustawieniach. Em, jeszcze kilka słów na zakończenie. Jeżeli nie macie dużo więcej pieniążków na zakup komputera, możecie zastanowić się nad zak-, zakupem takiego kom-, takiego zestawu komputerowego. Natomiast tu jedna uwaga, dokupcie po prostu kartę graficzną. Myślę, że wydajność w League of Legends zdecydowanie się polepszy. Nie będziecie świadkami spadku, e, klatek na sekundę. Być może taki spadek związany jest właśnie z pracą zintegrowanej karty graficznej. Dochodziły do mnie takie głosy, że niestety ta karta graficzna z League of Legends nie za bardzo się lubi. No i być może właśnie się objawia to tym, że nagle ten poziom klatek na sekundę drastycznie spada. Na ekranie nie ma jakby dużej ilości efektów, dużej ilości efektów do tego, aby ten F P S spadał, a mimo to spada on drastycznie o połowę, dokładnie do wartości trzydziestu klatek na sekundę. Ciekawa sprawa, sprawa, którą wyjaśnimy już po dołoże-, dołożeniu taniej karty graficznej do tego oto zestawu. To wszystko, co dzisiaj chciałem Wam pokazać. Pokazałem Wam, jak działa gra League of Legends na różnych ustawieniach, e, przy różnym momencie rozgrywki. Widzimy się w następnym odcinku. Być może zaprezentuję Wam ten zestaw komputerowy już po doposażeniu go w ciekawą kartę graficzną. Do zobaczenia. Hej, hej, hej.